Dzień dobry moi drodzy, witam Was ponownie na kanale House of Makeup. Zapraszam Was dzisiaj na odcinek, w którym po raz pierwszy przetestuję kosmetyki z T K Maxxa. Jak widzicie, jesteśmy trochę w innej scenerii, jesteśmy na tle mojej kuchni, a to wszystko dlatego, że ja tych kosmetyków jeszcze nie mam i właśnie zbieram się do wyjścia, ponieważ po prostu jadę na zakupy. Przekonamy się wspólnie, czy będę w stanie kupić rzeczywiście ciekawe kosmetyki za niższą cenę, czy też czekają mnie niemałe wtopy. Zabieram Was ze sobą na zakupy, zapraszam serdecznie do oglądania dalej i w drugiej części odcinka oczywiście te kosmetyki będziemy testować. A wychodząc, chciałam Wam jeszcze pokazać moją dzisiejszą stylóweczkę. Wiecie, wiele osób pyta o te spodenki i one są naprawdę super. To są spodenki z Zary, które mają właśnie taki podwyższony stan i naprawdę super się w nich wygląda. Buty to mam zwykłe sneakersy z Steve Madden. Koszulka jest z H and M-u i też jest super. A moja dzisiejsza fryzura to jest po prostu pozostałość po wczorajszych lokach, więc ona jeszcze jest taka roztrzepana, ale coś na pewno z nimi dzisiaj zrobię. Jesteśmy teraz w Blue City, zaczynamy łowy. Jeżeli zastanawiacie się, dlaczego jestem na lodach, a nie w T K Maxxie, to już spieszę z wytłumaczeniem. Mianowicie, weszliśmy do sklepu, podeszliśmy do działu makijaż i muszę Wam powiedzieć, że był taki bałagan, jakiego dawno temu nie widziałam. Tak naprawdę tylko jedno małe stoisko, które zdążyłam Wam nagrać, w miarę jako tako wyglądało, natomiast cała reszta była w fazie jakiegoś remontu w cudzysłowie. Ym, pracownicy po prostu to wszystko przekładali, naklejali cenki, yy, zabierali. Ja byłam trochę w szoku i aż głupio było mi te kosmetyki wybierać i nawet zapytałam się obsługi, ym, czy teraz coś robią, czy można wybierać te kosmetyki i pan z obsługi w zasadzie to bardzo mnie zbagatelizował i powiedział, że no teraz trochę to potrwa i tak spojrzał na mnie, ale może pani z tego koszyka powybierać. Powiedziałam, że bez przesady, nie będę na kolanach teraz wybierać kosmetyków z koszyka, które są bezpośrednio spod moich rąk zabierane. No słuchajcie, scena absolutnie kuriozalna, więc stwierdziłam, że robię sobie już na samym początku małą przerwę, idę na lody i spróbuję, nie wiem, za piętnaście minut, może coś się poprawi. Jestem w samochodzie, jak zapewne możecie się domyślić, nic nie kupiłam. Moje wnioski są takie, że niestety no jestem rozczarowana T K Maxxem w Blue City, ponieważ nie wiem, co tam się działo, nie chcę tak wyrokować w stu procentach, ale wydaje mi się, że może to mogła być jakaś inwentaryzacja czy coś takiego, co jednakowoż trochę mnie dziwi, żeby zabrać trzy czwarte produktów do kosza, zabrać je tak naprawdę spod rąk klienta, ponieważ to było tak, że wiecie, właśnie na tym, na tych półeczkach, gdzie one były wyłożone, ja sobie podeszłam i po prostu nawet nie, nie zdążyłam tego zobaczyć, bo obsługa zabierała je do swojego koszyka i gdzieś tam, wiecie, sprawdzała ceny czy coś takiego. E, dziwi mnie to, dlatego że jak wiecie, no sama pracowałam w sklepie i to bardzo długo w Sephorze.
Doskonale wiem, ile jest obowiązków i tak dalej, natomiast u nas to było nie do pomyślenia, żeby po prostu praktycznie cały sklep w godzinach otwarcia zabierać. A tutaj no, nie dało się nic wybrać, ponieważ wszystko, co zostało, to były jakieś takie ostatnie ogryzki. Może jakbym bardzo się postarała, ale na pewno nie było to nic dla mnie. Robiłam dwie próby, więc tutaj niestety nic nie mam, jestem na nie. I teraz jedziemy do Janek, może tam będę miała więcej szczęścia. Dobra, trzymajcie za mnie kciuki, jesteśmy w Jankach. Próba druga przed nami. Tutaj miałam trochę więcej szczęścia. Udało mi się kupić produkty do ust, tusz do rzęs oraz kredkę do oczu, ale czuję jeszcze niedosyt, więc pojadę teraz do Wola Parku, żeby spróbować znaleźć jakieś produkty do makijażu twarzy, aczkolwiek widzę pewną prawidłowość, ponieważ podobne rzeczy, które zauważyłam w Blue City, były również tutaj w Jankach, więc spodziewam się, że w Wola Parku może być podobnie, ale jednak mam trochę nadzieję, że jakiś produkt do twarzy jeszcze znajdę, aczkolwiek trochę to nam jednak pokazuje, słuchajcie, że jednak no zaopatrzenie się w cały makijaż na pewno w jednym sklepie T K Maxx to chyba trzeba mieć trochę szczęście, bo jest to trudne.
Jestem teraz w Wola Parku i wiecie co? Wszystkie jakby te stoiska wyglądają naprawdę bardzo podobnie. No nie ukrywam, że jest tutaj tak bardzo dużo takich byle jakich po prostu rzeczy, ale udało mi się między innymi znaleźć taką e, paletę B H Cosmetics i zestaw do twarzy, słuchajcie, bellapierre. Sprawdziłam sobie oceny, na zagranicznych stronach mają bardzo wysokie recenzje i myślę, że to będzie fajne, ponieważ mamy tutaj podkład mineralny, korektor, róż do policzków, także no chyba wycisnęłam z tego, z tych wizyt najwięcej jak mogłam.
Wreszcie dotarłam. Ja mam ze sobą pokrzywy, wy weźcie sobie wodę, sok, kawę, herbatę, na co tylko macie ochotę i zaczynamy test. Pierwszym produktem, który dzisiaj przetestuję, będzie paleta cieni do powiek. To jest paleta B H Cosmetics, która powstała we współpracy z Sylwią Gani Beauty. Nie jest to zbyt znana paleta, dajcie mi znać, czy Wy o niej słyszeliście do tej pory, ponieważ ja się z nią nie spotkałam, ale zaciekawiła mnie ona nie tylko ze względu na to, jak wygląda na zewnątrz, ale również ze względu na to, że to jest paleta, która ma dwadzieścia dwa kolory, także super. I zobaczcie, w środku mamy naprawdę całkiem konkretną kompozycję. Sprawdziłam sobie na jednej stronie internetowej i ta paleta kosztowała jakieś sto trzydzieści cztery złote tutaj u nas w Polsce. Ja ją kupiłam za czterdzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, więc uważam, że cena jak za tyle cieni do powiek to jest cena uczciwa, no ale zobaczymy, jaka będzie jakość. Naprawdę taka całkiem ciekawa ta paleta. Mamy tutaj zarówno odcienie matowe, jak również odcienie metaliczne. Mamy spokojniejsze maty, ale też takie trochę bardziej podkręcone, natomiast one wszystkie są raczej utrzymane w takiej zgaszonej tonacji. To nie są odcienie neonowe. Zobaczymy. Zacznę od odcienia Queen na powiekę ruchomą oka. Co by było sprawiedliwie, to nałożyłam sobie swoje bazy i pierwsze wrażenie dotykowe jest bardzo przyjemne. Cień jest niesamowicie miękki.
O, ładnie wygląda. No, naprawdę ładnie, ale powiem Wam, że z tymi cieniami do powiek nie było mi dzisiaj lekko. Naprawdę było mnóstwo takich, no, mało ciekawych palet, jakichś takich marek, które nie są zbyt interesujące. Te palety nie były w najlepszym stanie. No, najprościej rzecz ujmując, one po prostu były jakieś takie przedpotopowe. Teraz przechodzimy do pierwszego matu, czyli do odcienia Obsessed, który nałożę sobie na zewnętrzny kącik oka w formie cienia przejściowego. Sam odcień jest po prostu śliczny. To jest taki zgaszony róż z lekką domieszką brązu, przepiękny. Moi drodzy, jak to się pięknie nakłada! Naprawdę, dwa ruchy i nie dość, że cień jest bardzo ładnie zaaplikowany na powiekę, jeżeli chodzi właśnie o tą tonację koloru, on nie jest jakiś poprzecierany, od razu widać, jak on się pięknie nałożył, to jeszcze on się naprawdę bajecznie łatwo blenduje. Super! Póki co zachęcająca jest dla mnie ta paleta, cień przejściowy nałożył się naprawdę świetnie i teraz przyciemnimy trochę ten makijaż, pogłębimy go i muszę Wam powiedzieć, że mam dzisiaj ochotę na fiolet, więc teraz nałożymy sobie ten cień Independent. Oj, ten jakiś taki słabiutki mi się wydaje, spróbuję dołożyć. Ale o ile on rzeczywiście utrzymuje to ładne rozcieranie się, o tyle mam poczucie, że on już nie jest taki fajnie napigmentowany jak ten przejściowy. Trochę ciężko się osadza. Ładnie pracuje, ale wolałabym, żeby był trochę bardziej intensywny. Dopracowałam sobie ten fiolet, śliwkę, jak zwał, tak zwał. I pierwsze wrażenia co do tej palety mam naprawdę pozytywne. No, tak jak Wam powiedziałam, mógłby być troszeczkę bardziej intensywny, ale i tak uważam, że wygląda naprawdę bardzo fajnie, dobrze się z nim pracowało. I teraz przejdę do cienia Goddess, którym będę sobie rozświetlała wewnętrzny kącik oka. W sumie to nie wiem, kiedy ostatni raz miałam na oku połączenie złota i fioletu, a to naprawdę bardzo ciekawie wygląda. Uuu, ładne to! Nie no, zobaczcie, jak to się fajnie błyszczy. Byłam taka trochę sceptycznie nastawiona do tych metalików, nie sądziłam, że one mogą aż tak fajnie wyglądać. A tu proszę, jaka miła niespodzianka. Super. Do palety cieni jeszcze wrócimy. Teraz przechodzimy do kredki do oczu i udało mi się dorwać kredkę z marki, którą bardzo lubię, nie ma jej niestety u nas i jest to marka Stila. I ja znalazłam sobie odcień Midnight Blue, za który zapłaciłam dwadzieścia siedem złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy i jak sobie tutaj sprawdzam, to ceny są bardzo różne, ale można dorwać je za sześćdziesiąt, osiemdziesiąt złotych, więc myślę, że to była całkiem dobra okazja. Jest to kredka automatyczna, wykręcana i zaraz ją przetestujemy na moim oku.
To dzisiaj będzie takie lekkie pawie oko, słuchajcie. Oj, chyba muszę ją trochę rozgrzać. Momencik. Na ręce rozgrzała się fajnie. Wiecie co? Ale żeby to była najbardziej miękka kredka, jaką do tej pory używałam, to bym nie powiedziała. W ogóle strasznie twardy jest ten rysik. Mm, zaczęło się dobrze. Wiecie co? Zrobię inaczej, bo jest to bardzo nieprzyjemne. Bo to się wykręca. O, już myślałam, że nie ma tej kredki w środku. Dobra, zrobimy tak, że ja sobie po prostu nabiorę na moją dłoń trochę tej kredki i spróbuję zebrać ją ściętym pędzelkiem i w ten sposób zaaplikować. Może będzie trochę lepiej. No niby mam tutaj cienie, ale ona aż tak słabo to nie powinna się aplikować. Kreski zrobione, ale mam wrażenie, że wracam do Was tydzień później. No natrudziłam się niemożliwie. Musiałam użyć Duraline'a, bo po prostu zrobienie kresek z, tym, z tą kredką było w zasadzie niemożliwe. Jest ona twarda, jest ona ciężka w aplikacji. Duraline swoje zrobił, natomiast na pewno nie będę Wam tego produktu polecała. Przechodzimy teraz do maskary. Z tuszem do rzęs też nie było dzisiaj najprościej na świecie, natomiast chyba w każdym T K Maxxie, w którym byłam, yy, widziałam maskarę Christian Breton. Wiecie co, ja w ogóle kojarzę tą markę, ale już dawno o niej nie słyszałam. O ile mnie pamięć nie myli, to ta marka ma kosmetyki związane z krioterapią, czyli trzymane w zimnie, ale już naprawdę bardzo dawno temu o nich nie słyszałam. Nawet tą maskarę trudno było mi znaleźć w internecie, natomiast ogólnie jak patrzyłam na maskary tej firmy, to one kosztowały siedemdziesiąt, osiemdziesiąt, czasami sto złotych. Ja za moją zapłaciłam dwadzieścia siedem dziewięćdziesiąt dziewięć i ten tusz nazywa się Makeup Endless Lash Mascara. Szczoteczkę to sobie <laughs> tak naprawdę sprawdziłam dopiero w domu, bo nie otwierałam jej oczywiście w sklepie. I w domu dowiedziałam się, że jest to taka bardzo klasyczna szczoteczka, miękka, niesilikonowa. Sprawdźmy ją na moich rzęsach. Ogólnie to mam złe przeczucie, że ona będzie słaba. Pierwsza warstwa. No bardzo delikatna ta pierwsza warstwa. Rzęsy wytuszowane i tutaj znowu musiałam przejść przez niemałą batalię, ponieważ ten tusz aplikuje się niezwykle ciężko, zbudowanie tego efektu jest trudne i pomimo naprawdę moich najszczerszych starań, jak widzicie, rzęsy spektakularnie nie wyglądają. Ten tusz ma taką specyficzną konsystencję, ponieważ jest go bardzo mało na tej szczotce i on jest taki suchorzadki, tak bym go określiła. I już przy tym pierwszym użyciu jestem w stanie rozpoznać maskarę, która może zgęstnieć i naprawdę fajnie się później zachować, oraz taką, która niestety będzie maskarą jakości kiepskiej. I ten tusz zdecydowanie należy do tej drugiej kategorii, więc moim zdaniem, jeżeli macie trzydzieści złotych około na przeznaczenie na tusz do rzęs, To o wiele lepiej będzie, jeżeli poszukacie naprawdę super, ma-, super maskary, nie wiem, w Rossmannie, w Hebe czy w jakiejś innej drogerii, ponieważ ten tusz jest po prostu klapą. Wiecie co, był dzisiaj taki moment, w którym zaczęłam tracić wiarę w to, że uda mi się znaleźć jakieś produkty do makijażu twarzy. Na szczęście w Wola Parku udało mi się znaleźć cały zestaw, y, produktów mineralnych z marki Bellapierre. Ja do tej pory jeszcze ich nie używałam. Sprawdziłam sobie recenzje w internecie i są naprawdę dobre. I wiecie, jak ja się ucieszyłam, jak zobaczyłam, że mam w zestawie podkład mineralny, korektor oraz róż do policzków. Jeżeli będzie taka potrzeba, to sobie troszeczkę przypudruję jakimś swoim pudrem. Bronzera nie znalazłam, więc go nie będzie, ale to, że mam tutaj ten podkład mineralny i korektor, to jest super. Tutaj na opakowaniu mam zaznaczony odcień medium, więc myślę, że to będzie dla mnie dobre. Ale poczekajcie chwilę. Musicie to zobaczyć. Ja mam dreszcze, ja się czuję oszukana. Zobaczcie, na opakowaniu jest wyraźnie napisane concealer, prawda? Spojrzę jeszcze z tyłu, application concealer. No, a ja mam w zestawie bazę pod makijaż, pod podkład. Co tu się wydarzyło? Ja naprawdę się czuję oszukana. Naprawdę bardzo źle się z tym czuję, że w opakowaniu jest co innego niż na opakowaniu. Jest to takie wprowadzenie w błąd. No ale dobrze, zobaczmy, co to jest za baza pod makijaż. Matko, zobaczcie, jakie ma bąble. A jaki zapach! Taki zjęczały, okropny. O nie, wybaczcie, ale ja się nie podejmuję próby nałożenia tego na moją twarz. Nie ukrywam, zaczynam się już obawiać tego podkładu, ale dobra, ten już spróbuję przynajmniej nałożyć. To jest odcień M F zero zero cztery Cinnamon. Odcień, pomimo tego, że to jest odcień medium, wydaje mi się stosunkowo jasny, natomiast podkłady mineralne mają to do siebie, że potrafią się troszeczkę przyciemnić, więc może to będzie na moją korzyść dzisiejszą. I mam tutaj w zestawie jeszcze pędzel kabuki, wybaczcie, ale to się niestety strasznie ciężko wyjmuje, więc ja się z tym uporam, żeby Wam tutaj nie szeleścić i już nakładamy. Sprawdzam sobie tutaj jeszcze zapach, ponieważ trochę się obawiam, ale ten jest w jak najlepszym porządku. Pachnie bardzo ładnie, bardzo łagodnie, więc nawet zaczęłam się zastanawiać, czy ktoś tego po prostu nie podmienił z jakiegoś innego zestawu. Wiecie, w tych T K Maxxach to są naprawdę różne historie. Dobra, spróbujmy. Widzicie, kolorystycznie chyba nawet jest ok. Wydaje mi się, że mnie mocno nie rozjaśnia, ale nie podoba mi się ten pędzel. On jest mało zbity i strasznie luźny i ciężko jest zbudować nim krycie, więc wezmę sobie swój. Spróbujmy teraz drugim pędzlem.
Bardzo mocno się, słuchajcie, to pyli, o wiele bardziej niż Bare Minerals. Krycie też jest bardzo delikatne. Muszę Wam powiedzieć, że chyba jednak z ciężkim sercem przy kolejnym produkcie będę już na nie. Na opakowaniu dostajemy informację, że można tutaj zbudować kompletne krycie dla wszystkich typów skór. Ja stwierdzam, że bardzo ciężko mi się ten podkład mineralny aplikowało, zdecydowanie ciężej niż te, które do tej pory testowałam. Wygląda on miejscami nieco plamiście, bardzo się pylił. Żeby zbudować to krycie, to musiałam naprawdę ciągle dokładać produktu. Kolor jest dla mnie za żółty, natomiast to już powiedzmy, że nie jest minusem produktu, tylko jakby po prostu zwyczajnym doborem tonu, który nie jest idealny dla mnie. Natomiast no, nie czuję się też jakoś tak najświeżej w tym produkcie. Właśnie tego krycia tutaj za bardzo nie mam, więc znowu jestem na nie, słuchajcie. Dołożę sobie korektor, puder, postaram się trochę wyrównać i sprawdzimy jeszcze ten róż do policzków. Trochę to wyprowadziłam, ale lekko nie było. Wszędzie się to pyliło, jestem cała w tym podkładzie, jestem na nie. Teraz przejdźmy jeszcze do różu z tego zestawu i zobaczmy, czy on chociaż w jakimkolwiek stopniu uratuje honor tych produktów. Widzicie, jak to się pyli? Bo ja naprawdę staram się mało nabierać. I no wiecie co, jak ja miałabym aż tak uważać przy nakładaniu makijażu, to bym chyba zwariowała. No kolor ładny, ale no tak jak mówię, no przez to jak trudne są to produkty w aplikacji, przez to, że te kosmetyki są wszędzie, nawet przy minimalnej ilości produktu nabieranej na pędzel, to ja ich używać nie będę. Wróćmy teraz do palety B H Cosmetics, która była dzisiaj najlepsza. Nałożę sobie teraz odcień Underrated, który jest takim czerwonym odcieniem, ale z domieszką różu. Wydaje mi się, że on może całkiem fajnie wyglądać i nałożę go na dolną powiekę. Uuu, a tutaj dużo pigmentu z kolei. Pod okiem wygląda na trochę bardziej czerwony niż w opakowaniu, ale odcień jest piękny, super się go nakłada. Te cienie mają sporo różnic pomiędzy sobą, mówię teraz o matach. Wiem, że dzisiaj tylko kilka odcieni z tej palety przetestowałam, natomiast tak patrząc na nią ogólnie, to uważam, że jest naprawdę ciekawa, fajnie się z nimi pracuje. Nawet jeżeli jeden cień jest troszeczkę delikatniejszy i trzeba go dobudować, to i tak uważam, że jest to fajna paleta. Ona kosztowała czterdzieści dziewięć złotych, mamy tutaj spory wybór kolorystyczny, pracuje się z tym ładnie, więc akurat tutaj jestem na tak. Troszkę jeszcze podkręcę dolną powiekę tym metalicznym odcieniem Wild Child. On mi się skojarzył, słuchajcie, z borówkami, które dzisiaj już jadłam.
O, a ten dla odmiany już się tak ładnie nie nakłada. Widzicie? Hm. No właśnie, on pod okiem jest zdecydowanie bardziej zgaszony niż w palecie. Zobaczcie, że w palecie to jest właśnie taki fajny, opalizujący odcień jagody, borówki, natomiast pod okiem on wygląda trochę szaro. Ale mi brakuje ładnych rzęs w tym makijażu, żeby udźwignąć takie cieniowanie, tyle kolorów, tak mocny kształt, to potrzeba naprawdę fajnych rzęs. I albo super maskara, albo sztuczne rzęsy. No ta niestety nie dała rady wcale, trochę mi ich brakuje, ale to nic, test to test. Przechodzimy teraz do rozświetlacza z tej paletki. Wydaje mi się, że on niestety może być dla mnie trochę zbyt drobinowy i zbyt biały. Przekonajmy się. Czy na pewno on pięknie łapie światło, to trzeba mu przyznać. Czy jest za biały? To bym nie powiedziała. Zobaczcie, że jak patrzę na wprost, to właśnie nie ma tego przykrego momentu, w którym jest tutaj przyciemnienie. Wygląda on naprawdę bardzo ładnie. Na mój gust jest trochę za mocny. Ja jednak czuję się lepiej, kiedy rozświetlacze są minimalnie bardziej stonowane, ale ogólnie uważam, że jest naprawdę ładny. Zostały nam jeszcze usta. Dorwałam dwa produkty ze Stili. Pierwszy z nich to konturówka do ust Stay All Day Lip Liner, za którą ja zapłaciłam dwadzieścia siedem złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. I szczerze mówiąc, jeżeli chodzi o kolory, no to sugerowałam się tym, jakie jest tło odcienia, czyli na, na tle tego odcienia Pink Moscato mamy kolor takiego zgaszonego różu, więc mam nadzieję, że taki też uzyskam na moich ustach. Natomiast jeżeli chodzi o drugi produkt, to kupiłam sobie pomadkę o nazwie y, MATTE'ificent Lipstick, za którą zapłaciłam trzydzieści cztery dziewięćdziesiąt dziewięć i tutaj z kolei na tle nazwy odcienia też mamy zgaszony róż, a ten odcień to Brûlée. Przed samym nałożeniem chciałam pokazać Wam opakowanie, jest prześliczne. Odcień takiego jasnego pastelowego różu i te złote napisy bardzo mi się podobają, ale przejdźmy teraz do aplikacji. Ok, rzeczywiście jest to zgaszony róż. No, odcień śliczny. Nakłada się super. No, konturówka jest piękna. Jestem na tak. To opakowanie też jest bardzo ładne i przejdźmy do nałożenia pomadki. O, Jezu, jaka używana! Mm, o matko! No właśnie tego się bałam, że trafię na jakiś produkt, który jest jakiś totalnie użyty. Zobaczcie.
I co ja mam teraz zrobić? Co ja mam zrobić? Nie wiem, sama nałożyć czy nie? Wybaczcie mi, ale naprawdę ja się boję tego nałożyć. Nie wiem, co kto z tym robił, yy, dlaczego tego dotykał, dlaczego to jest w takim stanie. Nie nałożę tego na swoje usta. Moi drodzy, wiecie co? Ta sytuacja niestety wytrąciła mnie z równowagi. Nie zdecydowałam się na nałożenie tej pomadki, po prostu dołożyłam sobie tą konturówkę. Moje usta są wysuszone, ale wolę to niż nałożenie na siebie produktu, który był totalnie używany. I wiecie co? Chyba w ogóle od tego muszę zacząć moje podsumowanie, a mianowicie od tego, że tak naprawdę kupujecie kota w worku. Myślę, że poniekąd normą jest, że te opakowania są trochę pootwierane i tak dalej. I o ile jeżeli papierek będzie w jakimś tam stanie otwartym, czy po prostu jest już otwarty, to to się da przeżyć. Ale to, że produkt macie użyty, jest dla mnie kompletnie nieakceptowalne. Drugą nieakceptowalną rzeczą jest to, że w opakowaniu jest coś innego niż to, co Wy kupujecie, co macie zamiar kupić. Wiecie, no wszystko możemy zrzucić na bark tego, że po prostu tam tak jest, ale chyba jednak ktoś powinien się tym zająć, ponieważ jest to zwyczajne wprowadzanie klientów w błąd. Jak tutaj wybierać te kosmetyki, jak tu wydawać swoje pieniądze? No ja na pewno kilkadziesiąt złotych dzisiaj zmarnowałam, ponieważ spodziewałam się czegoś kompletnie innego. No chyba powinien być ktoś, kto te produkty po prostu sprawdza. I wiecie, w T K Maxxie jest tak, że jak macie szczęście, to możecie dorwać coś fajnego, ale moje ogólne wrażenie jest negatywne i póki co nie będę się tam wybierała, pomimo tego, że te cienie są fajne i ta konturówka jest spoko, to jednak uważam, że mało było naprawdę ciekawych produktów. Mnóstwo było takich mm, produktów uszkodzonych, jakichś starych, yy, takich, które są u nas kompletnie niedostępne i już może dawno temu w ogóle wycofane nawet w innych częściach świata, więc uważam, że naprawdę lepiej jest zainwestować w coś porządnego, drogeryjnego, nowiuteńkiego, coś, o czym nie będziecie musieli za dużo myśleć, kto tego dotykał, gdzie to było, czy to na pewno będzie dobre dla mojej skóry, więc niestety, ale moje ogólne wrażenie o T K Maxxie jest negatywne. Może jeszcze kiedyś się wybiorę, będę próbowała na coś zapolować, ale na ten moment kompletnie nie mam na to ochoty. Kochani, to już wszystko na dziś. Jak widzieliście, był to dla mnie jeden z najtrudniejszych odcinków, jakie do tej pory nagrywałam. Począwszy od tego, że w jednym T K Maxxie coś było, w drugim nie, przez to, że musiałam się najeździć, żeby te produkty znaleźć, a kończywszy na tym, że jak widzieliście, kosmetyki y, sprawiły mi niemałe niespodzianki. Dajcie mi koniecznie znać w komentarzach, ponieważ jestem naprawdę bardzo ciekawa tego, jakie Wy macie doświadczenia właśnie z T K Maxxem. Czy udało Wam się upolować jakieś perełki, czy też omijacie ten sklep szerokim łukiem, ponieważ ja jednak zdecydowanie wolę iść do Rossmanna, do Hebe, do Sephory, do Douglasa, po prostu do zwykłych stacjonarnych perfumerii czy też drogerii, w których mam pewność, że te produkty będą nowe, będą dobre, jest też mnóstwo wyprzedaży, naprawdę można polować, a tutaj no ja jestem zniesmaczona i zawiedziona. Kochani, bardzo Wam dziękuję, że byliście ze mną. Mam nadzieję, że odcinek był dla Was przydatny. Jeżeli tak było, to jak zwykle czekam na Wasze kciuki w górę, na subskrypcję i do zobaczenia następnym razem. Buziaki! Mua!